Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. Dzisiaj troszeczkę inny rodzaj vlogmasu, ponieważ będziecie patrzeć mi na ręce, ponieważ dzisiaj pakujemy prezenty świąteczne. Tutaj mam całe stanowisko przygotowane właśnie tych świec, które robiliśmy na samym początku. Mam tu też przygotowane kartki ozdobne, które powsadzamy do prezentów. Tutaj mam jeszcze parę rzeczy z paczek PR-owych, na przykład jakieś witaminki od Zdrowy Lizak Mniam Mniam, to są te witaminki, więc też popakujemy je do paczek. Tutaj też będziemy otwierać kalendarz adwentowy, mamusiowy kalendarz adwentowy na końcu. I jeszcze mamy tutaj jakieś takie drobiazgi do przystrajania i jeszcze tutaj jeszcze właśnie mam ostatnią paczkę, którą dostałam od kalendarza Medyka od Relaksyny, więc też coś może spakujemy, jakiś mini planer do prezentu. Że to będą takie prezenty dosyć spersonalizowane, ręczne, jak widzicie, zrobione. Troszeczkę handmade. Moja koleżanka właśnie z pracy, Ewelina, robi takie przepiękne karteczki. Oj, moim ulubieńcem jest właściwie, o, są te reniferki, są przecudne. I właśnie ten, o, przepiękne są te kartki, naprawdę. Jeśli byście chcieli jakieś namiary, to serdecznie Wam ją polecę. Gdzieś tam linka do Facebooka dam. Tutaj właśnie mamy te kalendarze Medyka, tak jak powiedziałam. O, i ozdóbki. Oczywiście część świec będzie też w sprzedaży na Instagramie, wykonane z pasją. Jakby co. Dobra, przejdźmy do otwierania kalendarza. Musimy nadrobić, ponieważ nie otwieraliśmy O ja! <laughs> Ale nie otwieraliśmy czwórki, jest mega urocza. O, serio, kolejna bomba do kąpieli, fajnie. Nie otwieraliśmy też piątki. Dzięki, że mamusiu, że dbasz o moją linię. <laughs> I nie otwieraliśmy, bo to będzie szósty vlogmas dzisiaj. Szóstki. O, moje ulubione, lubię to jeść. Zaraz nawet to zjem. Bardzo lubię te musy z Tymbarka. Także to tyle. Także weźmy się do pracy i do pakowania tych prezentów. Mam nadzieję, że to też będzie taka propozycja, z której możecie wy skorzystać. Ja w poprzednim filmie mówiłam, skąd co mam, także odsyłam do vlogmasu numer 1. To bierzemy się do roboty.
Troszeczkę w kupie już, bo zaczynam powoli sprzątanie, ale tak się prezentują wszystkie spakowane prezenty. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, że Was troszeczkę zainspirowałam. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogmasie!